Japonia to kraj, o którym mówi się, że potrafi połączyć nowoczesność z tradycją. Kojarzony z postępem, przywiązaniem do reguł, bogatą historią, cenioną na całym świecie kuchnią oraz unikalną kulturą, tą eksponowaną oraz tą powszednią. Chociaż to nie jedyna rzecz, którą Japonia ma do zaoferowania, dzisiaj skoncentrujemy się wyłącznie na grach wideo. Po 2 latach przerwy, w trakcie których odbywał się prawie wyłącznie wirtualnie, w tym roku Tokyo Game Show w końcu otworzył się dla odwiedzających także fizycznie, choć i teraz towarzyszyły mu wydarzenia i relacje online. Odbywające się nieprzerwanie od 1996 roku targi, początkowo 2 razy w roku, a od 2002 corocznie, mimo Tokio w nazwie, jak zawsze miały miejsce w Makuhari Messe w mieście Chiba. Zanim nie dotarliśmy na hale targowe, nie wiedzieliśmy, na jaką liczbę odwiedzających mogą liczyć organizatorzy. Nasze obawy, które pojawiły się, gdy wypełniony młodymi ludźmi pociąg opustoszał na stacji przed Disneylandem, okazały się jednak nieuzasadnione. Miłośników gier wideo nie odstraszyło ani widmo pandemii, która w Japonii nadal jest widoczną częścią codziennego życia, ani przewalający się przez kraj tajfun Nanmadol, najbardziej intensywny tajfun 2022 roku. Pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy po wejściu na teren imprezy, było przejście się po wszystkich halach, aby zorientować się w wystawcach obecnych na targach i stworzyć ogólny plan dnia. To, co od razu rzuciło nam się w oczy, chociaż nie było niespodzianką, była nieobecność Wielkiej Trójki Nintendo, Sony i Microsoftu, a przynajmniej brak stoisk tychże firm. Microsoft prowadził bowiem towarzyszące targom transmisje online, a Sony w pewnej formie było obecne na targach fizycznie, o czym powiemy później.
Gdy już zapoznaliśmy się z rozkładem hal, ustawiliśmy się w kolejce do Steam Decka. Ponieważ było jeszcze wcześnie, w kolejce spędziliśmy zaledwie 15 minut. Najpierw musieliśmy obejrzeć materiał wideo, który wyświetlono na podwieszonym na suficie ekranie w kształcie Steam Decka, tylko trochę większego od prawdziwej konsoli. Dopiero wtedy razem z grupą kilkudziesięciu osób w końcu dostaliśmy sprzęt do rąk. Zainstalowane było na nim kilkanaście gier. My odpaliliśmy pierwszego na liście Straya. Jeśli chcecie poznać naszą opinię o Steam Decku, zapraszamy do obejrzenia przygotowanej przez nas mega recenzji. Na Tokyo Game Show na wypróbowanie konsoli mieliśmy około 15 minut, a to naprawdę niewiele. Trudno powiedzieć, czy tyle czasu wystarczy, by przekonać do zakupu odwiedzających, którzy wcześniej nie mieli do czynienia ze Steam Deckiem. W Japonii nadal dominują konsole, ale Valve bez wątpienia widzi potencjał w szybko rozwijającym się japońskim rynku gier PC, stąd zapewne agresywna promocja na targach. Jako ciekawostkę dodamy, że kilka egzemplarzy Steam Decka było wyeksponowanych w przeszklonych gablotach i umieszczonych w dedykowanych stacjach dokujących. Stacje zapowiadano od dawna, ale pierwszy raz pokazano je publicznie. Do sprzedaży miały trafić jeszcze w 2022 roku, ale zostały opóźnione przez niedobory chipów i pandemię. Prawdopodobnie najpopularniejszą na targach grą Capcomu był Street Fighter VI. Część ze świeżo opublikowanych o nim informacji dotyczyła sekcji World Tour. Wykreowaną przez siebie postacią będziemy w niej przemierzać otwarty świat w poszukiwaniu mistrzów sztuk walki, od których będziemy mogli uczyć się nowych technik. Tą samą postacią dołączymy też do Battle Huba, miejsca, w którym powalczymy z innymi graczami, weźmiemy udział w turniejach, a także zagramy w klasyczne, arcade'owe gry Capcomu. W części hali, którą zajmowała Sega, w oczy rzucał się przede wszystkim wielki Sonic promujący nową grę Sonic Frontiers. Pod dużym Soniciem można było sobie zrobić zdjęcie z mniejszym i ustawiła się przed nim długa kolejka chętnych. Sama gra wzbudza skrajne emocje od momentu prezentacji pierwszych zwiastunów. I to nie tylko dlatego, że w nowe przygody Niebieskiego Jeża zagramy w 3D. Wielu nie przypadła do gustu celująca w realizm grafika kontrastująca z głównym bohaterem. Wiemy jednak, że wrażenia tych, którzy mieli okazję zagrać w demo Sonic Frontiers, są raczej pozytywne. Nie da się ukryć, że Sonic skradł show grze Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown. Poświęcono jej raczej niewiele miejsca, co jednak nie przeszkodziło uformować się przy nim sporej kolejce zainteresowanych.
Na stoisku Segi zobaczyć też można było Like a Dragon Ishin. Jest to remake przeznaczonego tylko na japoński rynek i osadzonego w epoce Edo tytułu wypuszczonego jeszcze w 2014 roku. Jest on częścią serii znanej wcześniej na zachodzie jako Yakuza. Tym razem gra w sprzedaży będzie dostępna globalnie. Swoje miejsce na targach znalazły także gry z serii Persona, w tym Persona 3 Portable, Persona 4 Golden i Persona 5 Royal. Ich porty już wkrótce wydane zostaną na Xboxie i Switchu. Studio Atlus nadal nie zdecydowało się pokazać projektu ReFantasy, zapowiedzianego jeszcze w 2016 roku, a o którym ciągle wiemy bardzo mało. Jednym z tytułów, w które można było zagrać na stoisku Square Enix, był Forspoken, interesująco zapowiadająca się gra z otwartym światem, która weszła w ostatnią fazę produkcji i zostanie wydana już za kilka miesięcy. Jej nowy gameplay trailer został opublikowany niedawno w sieci. W Forspoken zagramy jako Frey, mieszkanka Nowego Jorku, która w zagadkowy sposób przeniesiona zostaje do krainy Athia. Będzie ją zmuszona przemierzać z pomocą swoich nowo odkrytych, magicznych umiejętności w poszukiwaniu drogi do domu. Wśród gier Square Enix próżno było szukać Final Fantasy XVI, ale o tym wydawca poinformował z wyprzedzeniem. Zamiast szesnastki promowano Crisis Core Final Fantasy VII Reunion, remaster 15-letniej już gry z PlayStation Portable. Strefa THQ Nordic była jedną z tych, które wyróżniały się na targach. Jej design skupiony był przede wszystkim wokół gry AEW Fight Forever, traktującej o sportach wrestlingowych. Centrum stoiska zajmował ring, na którym w czasie targów odbywały się walki. THQ Nordic udostępnił też demo zapowiedzianej zaledwie miesiąc wcześniej gry Alone in the Dark, remake'u tytułu z 1992 roku. Demo obejmowało prolog zatytułowany Emily in the Dark, w którym wcielamy się w Emily Hartwood. Pełna gra zawierać będzie jeszcze jedną grywalną postać, detektywa Edwarda Carnby'ego. Jeśli należycie do osób, dla których filmy wydane po 2000 roku są nowe i zalewa was fala nostalgii, gdy przypominacie sobie popołudnia z RTL 7, na pewno znaleźlibyście coś dla siebie na stoisku Bandai Namco. Prezentowano tam między innymi, jak powiedzielibyśmy kiedyś, nowego Dragon Balla, to znaczy Dragon Ball The Breakers. W tej izometrycznej grze akcji online zagramy albo jako jeden z 7 ocalałych, których zadaniem jest ucieczka z pola bitwy przy pomocy supermaszyny czasu, albo jako najeźdźca próbujący wszystkich ocalałych pokonać. Wśród grywalnych postaci rozpoznamy m.in. Bulmę, Oolonga i Cella.
Niektóre z pozostałych gier Bandai Namco to oparte na mandze One Piece Odyssey, gra RPG z otwartym światem, czy też Friends of the Grey Kingdom, kolejnej odsłonie serii Doraemon Story of Seasons, również opartej na uwielbianej przez pokolenia i kultowej w Japonii mandze. Nie dało się nie zauważyć na TGS-ie obecności technologii związanych z wirtualną rzeczywistością. Targi można było nawet odwiedzić wirtualnie przy pomocy aplikacji dostępnych na najpopularniejsze headsety. Pamiętacie, jak powiedzieliśmy, że chociaż bez własnego stoiska to Sony było w pewien sposób obecne na targach? Otóż tegoroczne Tokyo Game Show to pierwsze miejsce, gdzie gogle PlayStation VR 2 udostępnione zostały do wypróbowania publicznie. Oczywiście o ile zdążyliście zarezerwować sobie wcześniej czas z goglami. Dużą popularnością cieszyło się oświetlone kolorowymi neonami stoisko Mety Quest. Wszyscy wystarczająco cierpliwi, żeby wystać swoje w kolejce, mieli okazję wypróbować 6 gier na Meta Quest 2, w tym popularnego Beat Sabera. Na stoisku promowano także grę Among Us, która w wersji na Questa pojawi się pod koniec roku. Na Tokyo Game Show swoje stoisko miał również producent gogli Pico Neo 3, które można było tam wypróbować. Chociaż takie chodziły pogłoski, nie widzieliśmy niestety, żeby udostępniono nowy headset Pico 4, do sprzedaży mający trafić już za kilka tygodni. A to właśnie ten model ma konkurować z Meta Questem 2. Przechadzając się po halach napotkaliśmy również mniej znane rozwiązania ze świata VR-u, jak na przykład bieżnię Catwalk, fotel Lumbus startupu Mover czy rękawice Contact Gloves firmy DiverX, tej samej, która stoi za burzliwą kampanią kickstarterową zoptymalizowanych do używania w pozycji leżącej gogli Half Dive. Odwiedzanie targów Tokyo Game Show dla głośnych premier i dużych tytułów ma zasadniczą wadę – konieczność czekania w ogromnych kolejkach. Nie inaczej było i w tym roku. Każdy, kto nie ustawił się w kolejce z samego rana, musiał liczyć się z koniecznością wystania 2, 3 i więcej godzin do najpopularniejszych stoisk, takich jak Steam Deck czy Meta Quest. Podobnie było ze stoiskami, które umożliwiały rezerwację slotów czasowych, np. Resident Evil Village. Jeśli swojego miejsca nie zarezerwowaliście rano, nie mieliście co liczyć na możliwość wypróbowania samej gry i nowych gogli PlayStation. Z tych powodów my spędziliśmy lwią część czasu w strefie indie. Także i tutaj kręciły się tłumy, a zainteresowanie było duże. Chociaż jak głosi plotka nie tak duże jak na imprezach organizowanych w Stanach Zjednoczonych, takich jak PAX, to do większości stoisk można było podejść i zagrać bez kolejki.
Strefa indie miała też jeszcze jedną wielką zaletę. Wystawcy tam obecni to nie zatrudniona na potrzeby targów obsługa, ale ludzie bezpośrednio zaangażowani w produkcję gier, które prezentowali. Poza tym gry indie często bazują na odważniejszych, a co za tym idzie ciekawszych pomysłach niż tytuły AAA. Na Tokyo Game Show pojawiły się także nasze rodzime produkcje i polskie firmy. Część z nich była skupiona pod szyldem Games from Poland. Jedną z polskich gier prezentowanych na targach było wyprodukowane przez studio Moon Eaters Everdream Valley. Osadzona w farmerskim anturażu gra łączy przygodę, eksplorację i crafting. Jeśli chcecie sobie przypomnieć, jak to było spędzić 2 miesiące wakacji na gospodarstwie u dziadków, to jest to tytuł dla Was.
To były czasy, w których wszystko było przygodą właściwie. Pod każdym kamieniem kryły się inne robaki. Cześć, jestem Marek z Moon Eaters, to jest Everdream Valley, nasza gra farmerska z otwartym światem, w której podczas nocy możecie grać jako zwierzęta.
W grze można robić wszystko to, co zwykle robi się na farmie, uprawiać rośliny czy hodować zwierzęta. Oraz wszystko to, co robią dzieci, spędzając wolny czas na wsi, walczyć patykiem z pokrzywami, łapać robactwo czy bawić się ze zwierzętami. To, co wyróżnia Everdream Valley od podobnych tytułów, są sny, których doświadcza nasz bohater, w których to wcielamy się w mieszkańców farmy.
Na przykład możecie zagrać jako pies, który będzie musiał obronić swoje owce przed atakiem wilków, albo jako kaczka, która musi znaleźć swoje młode rozrzucone po stawie. Gra jest bardzo duża. Mapa ma 2 km kwadratowe wielkości i każde miejsce na tej farmie możecie zmienić tak, jak chcecie.
Mapa wypełniona jest fauną i florą w postaci dziesiątek gatunków zwierząt, motyli, żuków, pszczół, żab itd.
Wszystko to można złapać, kolekcjonować, trzymać w terrariach, można łowić ryby i trzymać je w akwariach.
Czas na farmie urozmaicają też minigry.
Jest crafting, jest gotowanie, można eksperymentować sobie. I jeżeli będziemy mieli szczęście, teraz akurat nie będziemy mieli szczęścia, bo wrzuciłem na żywioł różne rzeczy, ale jeżeli będziemy mieli szczęście, to trafimy różne przepisy. Te wszystkie te mini gry, które tutaj mamy dostępne, mają wpływ na to, co się dzieje w realnym świecie. O, możemy wyłapać na przykład pszczoły. O, złapałem swoją pierwszą pszczołę, ale jeżeli wyłapiemy ich za dużo, powyżej 50, O! To w tym momencie ul przestaje produkować miód. Gra w tej chwili jest dostępna na Steamie, jest jej darmowe demo, można pobrać, można wishlistować. Premierę planujemy na początku przyszłego roku, mamy nadzieję, że jak najszybciej. Gra będzie wydana na pewno na PC-ta i na Switcha. Zapraszamy, testujcie, zostawiajcie feedback na temat gry, bo cały czas macie możliwość wpłynięcia na to, w jaki sposób zostaną rozwiązane różne rzeczy.
Jeśli jednak takie sielankowe klimaty nie są dla Was, to dosłownie dwa kroki dalej czekała na wypróbowanie dystopijna gra Death Roads.
Cześć, jestem Hubert, znany też jako Sir Civil z The Knights of Unity. Na targi Tokyo Game Show przyjechaliśmy z grą Death Roads Tournament. Jest to roguelike'owy deck builder połączony z wyścigami samochodowymi.
Twórcy stawiają przede wszystkim na gameplay. Fani gier takich jak Slay the Spire czy Monster Train na pewno odnajdą się też w Death Roads.
Celem gry jest dotarcie do miasta EC City. Jest to miasto sterowane przez AI, gdzie na gracza czeka, na wygranego w turnieju czeka nagroda w postaci szczęśliwego i dostatniego życia. Zaczynamy jako kierowca z takich opustoszałych terenów. Wybieramy swojego kierowcę oraz samochód i ruszamy do wyścigu.
Sercem gry, jak przystało na deck buildera, są karty.
Karty kosztują, albo raczej naszym takim resursem, który zużywamy na karty, to są punkty handlingu i jeśli stracimy te punkty handlingu w naszej turze, auto wpada w poślizg. Karty też mają inne efekty w zależności od biegu, tak? Ma to ciągle imitować pewien sposób jazdy samochodem. Mamy też bronie, bronie mają rozmaite efekty. Oczywiście można też w kogoś po prostu przywalić, bo wszystkie chwyty dozwolone. Gdy wjeżdżamy w innego kierowcę, w przeciwnika, zadajemy też obrażenie i możemy spowodować, że on też straci te punkty handlingu i przeciwnik też oczywiście może wpaść w poślizg, tracąc dodatkowo życie, przywalając w ścianę. Cały czas w trakcie wyścigu pojawiają się pewne, coś, co się my na to nazywamy road events, czyli pewne wydarzenia na drodze, tak, trasa się koniec końców zmienia, więc można na przykład trafić na zamknięcie pasa. Jeśli zostaniemy na zamkniętym pasie, w następnej turze kończymy grę. To demo jest dostępne obecnie na Steamie. Gra wyjdzie może pod koniec tego roku, może w przyszłym. Gra będzie dostępna na PC-tach. W przyszłości może też na Switchu Mobile czy innych konsolach.
Język polski spotkaliśmy też w miejscu, w którym go nie oczekiwaliśmy. Pod szyldem Wonderland Kazakiri prezentowana była gra Dungeon and Gravestone, która, jak głosi informacja na stronie, jest niezależną grą stworzoną przez jednego wujka. W grze eksplorujemy losowo generowane lochy, wykonujemy misje, rozwiązujemy zagadki i walczymy z bossami. Na nasz arsenał składają się nasze umiejętności, magia, przedmioty oraz bronie, które również awansują, tym szybciej, im więcej ich używamy. W grze łatwo jest zginąć, więc ważne jest, aby wykorzystywać wszystko, co może dać nam przewagę nad zamieszkującymi lochy potworami.
ダンジョングレイブストーンはローグライク RPG で、毎回自動で auto-generate されるダンジョンをどこまで潜れるかっていうゲームなんですけども、たくさん謎がいっぱいあって、死んだらまた街に戻るんですけど、街も毎回変わって、秘密がいっぱいあるようなゲームになっています。で、今回これデモバージョンなんで、10階まで降りると、ボスが現れるんで、そのボスバトルが、結構熱い感じになっています。日本語と、 English と、 Polski と、 Chinese と選べますんで、いろんな言語出せるようになってます。これ、ポーランド語がいいですかね。
Polskie tłumaczenie gry pomogła przygotować żona twórcy, która, jak się dowiedzieliśmy, jest Polką. Poza tłumaczeniem w grze można napotkać też inne nawiązania do naszego kraju. Na przykład wśród jedzenia znajdziemy barszcz i golonkę.
もうちょっとでボスなんで、ちょっと頑張ってみますね。よいしょ。あー、やばい、死んだ。 <laughs> ボスまでいけなかった。 <laughs> 意外とこう死んで死んで何回もやり直して強くなっていくゲームです。
Targi, jak przystało na japońską precyzję i przywiązanie do zasad, zakończyły się w niedzielę punkt 18 wraz z płynącym z głośników utworem Auld Lang Syne. Na Tokyo Game Show swoje produkty zaprezentowało 605 firm i organizacji z 37 krajów. Wśród nich były nie tylko studia, wydawcy i producenci sprzętu, ale też firmy niebezpośrednio związane z branżą gier, jak TikTok czy Nitori, japoński odpowiednik Ikei. Na targach promowały się także kraje takie jak Niemcy czy Chile, czy regiony, np. nasze województwo dolnośląskie. Według organizatorów przez 4 dni, w tym 2 biznesowe i 2 otwarte, halę Makuhari Messe odwiedziły 138 192 osoby. Jest to trochę ponad połowa z 262 076 osób obecnych w 2019 roku na ostatnich targach przed pandemią. Biorąc jednak pod uwagę ograniczenia wiekowe, na które zdecydowali się organizatorzy, oraz to, że podczas targów Japonia w praktyce nadal pozostawała zamknięta, uważamy ten wynik za dobry. My na Tokyo Game Show spędziliśmy czas świetnie się bawiąc. Mamy nadzieję, że targi już bez przeszkód i w jeszcze lepszej formie odbędą się także w przyszłym roku.